Halo, dzień dobry wszystkim, witam. Dzisiaj takie małe będzie podsumowanie, jaki to mam plan na najbliższy czas. Więc po pierwsze, moja pierwsza praca, znaczy taka główna praca, to jest praca jako tam operator i na razie najwyższy dochód mam z tej pracy. Oczywiście kluczowe będzie zachowanie tej pracy w dobie tego kryzysu. No i co? I rozwój jakichś tam kompetencji. Druga praca dodatkowa, praca w, w komisie. To jest praca dodatkowa, no to jest, żeby zarobić przede wszystkim na jakieś opłaty czy coś. <clears throat> Nie jest to jakaś szczególna płatna praca. Co tam? Trzecie, trzeci plan, sklep z butami, który realizuję. Mam już ponad sto aukcji na Allegro, ale przede wszystkim trzeba zdobyć ruch na sklep. No i co? I sprzedawać buty. Może już wkrótce Wam opowiem. Kanał na YouTube, czyli mój kanał, zwiększenie subskrypcji. No co, zasięg większy i takie tam. Wiadomo, rozwój tego kanału. Jeśli chcecie pomóc, to zostawcie suba, komentarz, jakąś łapkę, o czym należy gadać. Następny to jest Bit, BitMEX. Co to jest BitMEX? BitMEX to jest giełda, gdzie możemy robić kontrakty terminowe, czyli możemy postawić, że na przykład aplikacja, więc to będzie najtrudniejsze, bo nie znam się na programowaniu, chociaż mam pomysł na taką aplikację, gdzie możemy sprawdzić na przykład przebieg. Powiedzmy, że mamy auto z książką serwisową, nie wiemy, czy ta książka jest podrabiana, czy nie, i po prostu przy, przez numer V I N wpisujemy numer V I N w, te, w takiej aplikacji i po prostu dostaniemy ostatni przebieg rejestrowany, czy to na stronie, czy przez A S O i takie tam. Myślę, że to fajny pomysł. Fajny pomysł dla ludzi, którzy kupują na przykład takie auto w miarę młode. Więc myślę, że to fajnie wypali. No i siódmy podpunkt, fanpage, czyli rozwój mojego fanpage'a związanego z kanałem. No i zarabianie jakichś tam małych kwot z tego tytułu. Myślę, że nie przynudzałem. Zostawcie komentarz. No i co, trzymajcie się.